Cześć, witam wszystkich ze strony Carbo Leauge. Słuchajcie, dzisiaj losujemy team, który będzie uczestniczył jutro, czyli w sobotę 19 godziny 18:30 w zabawie zombie na Carbo Leauge. Wylosuję teraz jeden team, który od razu bezpośrednio będzie brał udział i team rezerwowy. Gdyby coś się stało w tym pierwszym teamie, po prostu nie dojechałby na rozgrywki, bo autobus, wiadomo, różnie bywa w życiu. I zima, nie? No dobra, to lecimy. Pierwszy team. Ok, tu mamy tak, tu mamy jedną karteczkę, drugą. Pierwsza karteczka, pierwszy team. To jest Fancik. I drugi team rezerwowy, The Project. Ok, to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.